Cześć, dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Robert. Witam Cię w podcaście Psychopump. Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy dołączyli. Ostatnio było 166 osób, teraz jest ponad 1050, także skok niesamowity. Dziękuję jeszcze raz, że dołączyliście. Ale co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak dzięki trzem prostym krokom możesz zmienić swoje życie na lepsze. Będziemy mówić o wdzięczności, sile pozytywnego myślenia i małych krokach. Każdy z tych elementów potwierdzają badania naukowe, a ich skuteczność potwierdzają historie osób, które niesamowicie zmieniły swoje życie. Przejdźmy do rzeczy. Czy czujesz, że utknąłeś w miejscu, a może szukasz iskry, która zapoczątkuje twoją zmianę? No i tutaj większość z nas właśnie popełnia jeden błąd. Czekamy tak naprawdę na nie wiadomo co. Na idealny moment, na idealny poniedziałek, na idealne popołudnie. Nie wiem, ale często ja sam tak miałem, kiedy chciałem coś zrobić, zawsze zaczynałem od jutra. Albo czekałem na coś, co musi się stać, żebym mógł w ogóle zacząć. No i to tak naprawdę nigdy się nie zaczynało, dlatego że nie miałem odpowiedniego mindsetu w głowie. Zawsze czekałem, aż ten taki zewnętrzny faktor, zewnętrzny czynnik spowoduje, że mi się zachce. Albo w sumie nawet może nie spowoduje, że mi się zachce, ale że po prostu, jakby to powiedzieć, grom z jasnego nieba spadnie, pierdolnie mnie i zacznę coś robić. No i przez to właśnie często, gęsto odkładamy nasze życie na później. No ale co zrobić, żeby po prostu tak się nie działo? Co zrobić, żeby ruszyć z tego miejsca, żeby wyjść, jakby to powiedzieć, z tego marazmu i po prostu coś zacząć zmieniać? Dzisiaj przedstawię Ci trzy kluczowe kroki do zmiany życia, czyli wdzięczność, pozytywne nastawienie i małe kroki. Tutaj będą badania naukowe, tutaj będą przykłady historii ludzi sukcesu, którzy odnieśli fenomenalny sukces. Oczywiście nie każdy musi być, nie wiem, pisarzem czy gwiazdą telewizji, ale to bardzo pokazuje, jak tak naprawdę z czarnej dupy można wyjść. I nieważne jest, skąd jesteś, nieważne, jaką masz przeszłość, to, co robisz teraz i przyszłość należy całkowicie do ciebie. To ty podejmujesz te decyzje i to ty decydujesz, co się z tobą dzieje. Oczywiście nie mamy wpływu na to, na te tak zwane zewnętrzne czynniki, tak? Na pogodę, na to, jak inni ludzie zareagują. Na to, co mamy wpływ, to jesteśmy my sami. Na to, co robimy, jak reagujemy i co będziemy robić.
Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałeś o czymś takim jak siła wdzięczności. Ja w swojej pracy jakiś czas temu postanowiłem zrobić taki mały eksperyment. <laughs> Ja wiem, jak to brzmi, mały eksperyment, ale no tak właśnie było. Zauważyłem, że moja grupa bardzo często nie docenia tych takich drobnych, małych rzeczy. I poprosiłem ich o to, żeby przygotowali jedną rzecz, za którą po prostu są wdzięczni. Powiem ci, że niektórzy podeszli do tego z takim bardzo dużym, powiedzmy, przymusem, więc jestem wdzięczny za słońce, które świeci i ogrzewa moje ciało. A wiesz, jest to jak najbardziej okej, że jesteś wdzięczny za to słońce, ale to też dało radę wyczuć, że po prostu, wiesz, tak robisz to na siłę. A chodzi o to właśnie, żeby nie robić tego na siłę, tylko żeby to wychodziło jakby z głębi ciebie. Jeżeli jesteś wdzięczny za to słońce, bo je lubisz, no to możesz być za to wdzięczny, że jest. Bo za chwilę przyjdzie zima i tego słońca praktycznie nie będzie, nie? Pamiętam, że jedna dziewczyna ode mnie <laughs> przyniosła zdjęcie takiego rysunku w sumie. To był taka, wiesz, coś jak kreskówka, no ale przedstawiający męskiego członka. I powiedziała, że jest wdzięczna za członka swojego chłopaka. <laughs> Mam to zdjęcie, mam zdjęcie, jak pokazuję ten rysunek, aczkolwiek no nie mogę go udostępnić z tego względu, że po prostu jest to ochrona danych osobowych. Ale to było takie fajne, wiesz, takie na luzie. I to było czuć, że rzeczywiście ona jest za to wdzięczna. Ale dlaczego? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że często każdego dnia tak naprawdę nie jesteśmy, może nie tyle, co nie jesteśmy, nie zauważamy tych takich prostych rzeczy. Prostych rzeczy, które tak naprawdę mogą dać nam siłę. Często, gęsto patrzymy na wszystko, że jest wszystko no nie tak, jak powinno, a nie widzimy tego, co jest dobre. Nie wiem, ja na przykład dzisiaj rano wstałem, zjadłem śniadanie, całkiem smaczne, bo to była jajecznica z bułką i jakimiś warzywami. I tak szczerze, często przez pracę nie mam czasu na śniadania. I to było takie docenienie, że kurczę, dzisiaj mam dzień wolny i mogę sobie zacząć dzień od śniadania, nie od tego, żeby jechać 65 km do pracy, tylko po prostu wstałem na spokojnie, poszedłem do łazienki i zrobiłem sobie śniadanie. I to było bardzo fajne zapoczątkowanie dnia. Więc takie drobne rzeczy, które po prostu mamy wdzięczność, one powodują, że widzimy ten nasz świat troszeczkę inaczej.
Zgodnie z publikacją Harvarda, praktykowanie wdzięczności zwiększa dobrostan emocjonalny, poprawia jakość snu i obniża ryzyko depresji. W badaniu kobiety z najwyższym poziomem wdzięczności miały aż o 9% niższe ryzyko śmierci w ciągu 4 lat w porównaniu do osób, które miały niski poziom wdzięczności. Tutaj przychodzi mi na myśl taki cytat Opry, chyba to się tak mówi, Opry. Nie wiem, czy kojarzysz tą panią, która jest cały czas na topie w USA, prowadzi talk show. I ona powiedziała coś takiego jak: im bardziej doceniasz i świętujesz swoje życie, tym więcej masz co świętować. I to jest bardzo fajne, ponieważ ogólnie Oprah wychowała się w totalnym ubóstwie, doświadczająca przemocy fizycznej i psychicznej. I mimo to ona nadal podkreśla rolę wdzięczności w swoim życiu, że tak naprawdę praktykowała tą wdzięczność za to, co miała dobrego. Wiesz, ona się skupiła na rzeczach, które były dobre w jej życiu i na tej podstawie budowała swoje dalsze życie. Nie skupiała się na tym, co się działo wcześniej. Ona to przepracowała i szła dalej. Ta właśnie wdzięczność powodowała to, że ona rosła. Dlatego proponuję to tobie również teraz. Zastanów się, za co ty jesteś wdzięczny. To mogą być naprawdę najprostsze rzeczy. To może być na przykład, nie wiem, że wstałem dzisiaj pół godziny wcześniej i wyszedłem sobie na spacer. To może być to, że, nie wiem, żona albo mąż ugotowała mi przepyszny obiad. Tego może być naprawdę dużo. Chciałbym, żebyś dzisiaj zrobił 3 rzeczy. I przez kolejny tydzień również. Weź kartkę papieru i napisz najlepiej z rana. Może też być wieczorem przed snem, bo to się fajnie gdzieś ulokuje w twojej głowie. 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Czyli łącznie będzie ich 27 przez tydzień. Dobra, nie 27, ale 21. Trochę czasu minęło od kiedy chodziłem do szkoły i się uczyłem tabliczki mnożenia, więc mam nadzieję, że mi wybaczysz. Oczywiście 21. Drugą rzeczą, którą chciałbym poruszyć, jest mindset. Henry Ford powiedział, nasze przekonania stają się samospełniającą się przepowiednią. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałeś, bądź słyszałaś, bo to jest troszeczkę kobiet i mężczyzn i tak naprawdę nie wiem do końca, jak powinienem się do ciebie zwracać. Dlatego trochę będę mówił jako on, jako ona. Nie wiem, może znajdę w końcu kiedyś swój złoty środek na to, ale dobra, wracając do tematu. Siła przyciągania.
W to, co wierzymy, to, co manifestujemy, to się sprawdza. Ja kiedyś byłem bardzo sceptycznie do tego nastawiony, ale dzisiaj już tak wiem, że tak jest. Dam ci przykład ze swojego życia, nawet z ostatniego tygodnia, kiedy w pracy mnie strasznie, powiedzmy, ktoś zirytował, zdenerwował. Ja zostałem w tym stanie przez jakiś czas. I każde kolejne jakby czyny kogokolwiek powodowało moją irytację. Każdy, powiedzmy, każda rzecz, która gdzieś się miała wydarzyć, widziałem wszystko w tych czarnych barwach. Nawet nie pozwalałem sobie na to, żeby po prostu można było zobaczyć to inaczej. I w tym momencie to się po prostu zdarzało. Po prostu to przychodziło. Dlaczego? Dlatego, że sam w to uwierzyłem. Sam do tego dążyłem. Bo w momencie, kiedy powinienem odpuścić, nadal trzymałem. Nadal byłem, powiedzmy, niemiły, nieuprzejmy, nadal byłem gdzieś zamknięty w tej takiej klatce tej złości takiej, a to wszystko było w mojej głowie. No i przez to tworzyłem kolejne sytuacje, które jakby prowadziły i znowu, i znowu, i znowu do tego, że ja miałem rację. Ale w momencie, kiedy po prostu bym odpuścił, te rzeczy by się nie wydarzyły. Dlaczego? Dlatego, że po prostu inaczej bym podchodził. Inaczej bym podchodził do ludzi, inaczej bym podchodził do załatwiania spraw. Wiesz, to było akurat, powiem szczerze, nie wiem, jakąś godzinę to trwało. Miałem po prostu spotkanie z moimi współpracownikami. No i w pewnym momencie ktoś powiedział coś, co mi się nie spodobało po prostu. No nie spodobało mi się, więc jak taki mały chłopiec obraziłem się. Jakkolwiek to brzmi, ale obraziłem się i już potem każde kolejne spotkanie powodowało to, że miałem focha. Po prostu miałem focha, wszystko jest złe, wszystko jest nie tak, każdy robi naprzeciw mnie. Do momentu, kiedy się obudziłem. I wtedy jakby to wszystko prysło. Wtedy to wszystko się zmieniło. Kiedy podchodziłem do tego bardziej pozytywnie, okej, nie mam wpływu na to, co ten ktoś powiedział, ale mam wpływ na to, co jest w mojej głowie i czy ja chcę zostać tam. Niektórzy mogą sobie pomyśleć w tym momencie, że ale dlaczego mam odpuścić? Przecież ta osoba, nie wiem, mnie w jakiś sposób uraziła, w jakiś sposób mnie skrzywdziła. I tak nie. Z tego względu, że to właśnie, co ciebie zabolało, to jest twój trigger.
Dopóki tego nie zrozumiemy, że to wszystko, te wszystkie czyny, czy te wszystkie słowa, które ktoś robi w naszym kierunku i które gdzieś tam nas dotykają, to one właśnie nas triggerują. To są nasze rzeczy z przeszłości, które nie zostały uleczone, które nie zostały zrozumiane, które nie zostały wypowiedziane. I to one nas trzymają tam, gdzie nas trzymają. To one powodują to, że nie widzimy tych wszystkich pozytywnych rzeczy, bo gdybyśmy po prostu puścili i poszli dalej, nasze życie byłoby inne. Ale to musi być taki świadomy wybór. Ja sam się tego uczyłem przez bardzo, bardzo długi czas i w sumie staram się to też również przekazywać swoim klientom. Dlaczego? Dlatego, że to jest taki pierwszy krok do samorozwoju. Musimy zrozumieć, że nie każde słowo, które jest do nas kierowane, jest przeciwko nam. Czasami jest to tak naprawdę dar. Ja bym powiedział, że to jest dar takiej jakby pokazania nam czegoś, co wymaga uleczenia, uzdrowienia. Nie powiedziałbym naprawienia, bo tak naprawdę my się nie musimy naprawiać. My jesteśmy zajebiści tacy, jacy jesteśmy, ale zawsze możemy być odrobinkę lepsi. I to jest właśnie to, czego właśnie uczę swoich klientów. Tego, takiej możliwości otwartości na różne rzeczy. I ostatnim, trzecim krokiem to będzie małe kroki i konsekwencja. Co przez to rozumiem? Znowu badania w Harvardzie pokazały, że te drobne zwycięstwa zmniejszają strach, pomagają utrzymać kierunek i zwiększają szanse na sukces. Celebrując małe osiągnięcia, poprawiamy nastrój i pewność siebie. Coś w tym jest, wiesz, bo zazwyczaj stawiamy sobie bardzo wysokie cele. Tak samo jak ja, bo tutaj śledząc mój kanał wie, że przez wiele, wiele, wiele lat chciałem stworzyć, może nie tyle co stworzyć, ale co zbudować super sylwetkę. Nie dlatego, żeby się podobać, nie dlatego, żeby sobie poprawić jakąś swoją pewność siebie. Po prostu mam jakąś wizję swojego ciała i bardzo chciałbym do tego dojść, ponieważ podoba mi się po prostu. Ale sam cel, który tak naprawdę musi być rozłożony na ileś tam lat, musi zawierać w sobie dietę, trening, dyscyplinę, motywację. Tam jest dużo czynników, które jakby Brakuje mi tego słowa. Dużo czynników, które po prostu wpływają na to, że ten końcowy rezultat jest naprawdę rozciągnięty w czasie. I tutaj jest dosyć ciężko zauważyć tak naprawdę zmiany. Tutaj nie zauważysz czegoś z dnia na dzień. Nie zauważysz też z tygodnia na tydzień. No może delikatnie jakieś, powiedzmy, kiedy jesteś na redukcji, możesz zobaczyć, że ci tam, nie wiem, pół kilograma spadło, nie? Ale jest to dosyć ciężkie do zobaczenia. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żeby ustawiać sobie małe cele. Na przykład, jeżeli powiedzmy przez wiele lat nie robiłeś nic w swoim życiu, to doceń to, że zacząłeś wstawać wcześniej. Doceń to, że nie wiem, zacząłeś robić śniadania. To są małe kroki, ale one budują. Budują twoją pewność siebie, budują to, że po prostu możemy w to iść. Często, wiesz, zmieniamy swoje życie, bum, po prostu 180 stopni. Przestajemy, nie wiem, palić papierosy, palić zioło, przestajemy brać narkotyki, nie wiem, cokolwiek, z dnia na dzień, po prostu wszystko na raz, nie? Ja będę dzisiaj biegać, ja dzisiaj będę jeść surówki zamiast pizzy, frytek z kurczakiem i tego typu rzeczy. Ja już od dzisiaj nie oglądam Netflixa. Tego może być dużo. No i zazwyczaj, kiedy tak zaczynamy z takiej grubej rury, na końcu okazuje się, że nic z tego nie wychodzi. Kompletnie. Dlatego, że zaczęliśmy zbyt ostro, zbyt mocno, za dużo. Żeby to miało sens, musimy zacząć od tych właśnie takich małych kroczków. Te małe kroczki budują. Te małe kroczki dają nam do zrozumienia, że ej, to działa. Zobacz, idziesz w dobrą stronę. Idź dalej. Musisz doceniać te małe kroki. I potem sukcesywnie zwiększać sobie tą poprzeczkę. Bo o to właśnie chodzi, nie? Żeby się rozwijać, żeby cały czas iść do przodu, nie żeby stać w miejscu. Bo kiedy staniemy w miejscu, no to będziemy w miejscu, w którym byliśmy tak naprawdę. Nieważne, co zrobimy. Chodzi o to, żeby się rozwijać, żeby być lepszą wersją samego siebie każdego dnia. Także zacznij od tych takich małych kroków. Pomyśl, co możesz dzisiaj zrobić, co możesz zrobić jutro i pojutrze. Albo przez najbliższy tydzień. Po prostu wprowadź taką małą zmianę w swoim życiu, małą rutynę, która pozwoli ci po prostu ruszyć. Ruszyć z miejsca, a potem wymyślimy, co możemy zrobić dalej. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Pamiętaj, twoja przemiana zaczyna się tu i teraz. Jeśli czujesz, że ten materiał może zmienić czyjeś życie, udostępnij go proszę swoim bliskim. A teraz napisz w komentarzu, jaki mały krok zrobisz jutro, aby zbliżyć się do swojego celu. Jestem bardzo ciekaw tych wszystkich małych kroków. Jestem bardzo ciekaw, jakie kroki tak naprawdę ty podejmiesz.
Jeszcze jedno małe coś. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, proszę zasubskrybuj, bo to pomaga mi rozwijać ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.